Tutaj po raz kolejny jest to news akurat z dzisiaj. Nazwa azjatycka również, no nie? Sakana AI. Co oni tutaj, Damian, wymyślili? To jest bardzo ciekawe. Wymyślili architekturę, którą nazywają Transformer Kwadrat. I self-adapting LLMs, czyli samo do jakieś dopasowujące się LLM. O, mamy to. Dobra, już tłumaczę, o co chodzi. Zobaczcie, co wymyślili. Wymyślili jakby podwójne, jakby ciąg przyczynowo-skutkowy w AI albo jakieś takie dodatkowe dopytywania AI, czyli wchodzimy jakimś pytaniem, na przykład pierwszym pytaniem, które określa typ zadania, a kolejne pytanie do modelu językowego, które sam sobie model zadaje, czy ta architektura Transformer Kwadrat, bezpośrednio uruchamia elementy sieci neuronowej odpowiedzialnej za konkretne zadanie. Czyli tutaj sobie zdefiniowali, że problem jest matematyczny i sieć neuronowa została już jakby skonfigurowana do tego, żeby rozwiązać zadanie matematyczne. I co oni chcą tutaj osiągnąć, Damian? Czy po lewej stronie widzimy klasyczne podejście do modeli językowych, czyli zadajesz pytanie, które jest nieznanej klasy, może być to jakby zadanie matematyczne, może być to jakieś logiczne albo jakieś zupełnie inne zadanie i wtedy cała sieć neuronowa jest zaangażowana jakby do realizacji tego zadania. Po prawej stronie widzimy jakby segmentację sieci neuronowych, czy wyciągnięcie jakichś elementów, które są w danej chwili odpowiedzialne za language, czyli za język, reasoning oraz coding. Damian, jest jakieś sprzężenie u ciebie chyba, jakbyś mógł się wyciszyć. I tylko konkretne elementy tej sieci neuronowej są odpowiedzialne za konkretne zadanie, co dzięki temu uzyskujemy? A. Szybszą operację, B. Dużo tańsze treningi oraz dużo niższe koszty po prostu przetwarzania czegoś takiego, więc dosyć ciekawa propozycja, która pojawiła się, zdaje się, z Azji, wnioskując po nazwie.